A ja witam widzę serdecznie z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcineczku z Case H G. Mamy nowy evencik, gdzie sobie zrobimy od dwudziestu ziko do kosy, może nawet skrzynki potestujemy z Olimpu. I jak to co odcinek musimy wygrywać skiny, czy wygrać taki maczysko, co trzeba zrobić, żeby go zgarnąć? Łapka w górę, sobie komentarz dodatkowo z kodzikiem ELzard. Macie dolara na start, dwadzieścia procent przy każdej wpłacie, więc polecam wpisać mój kodzik. Dodatkowo stronka tutaj, e, przy doładowaniu z moim kodzikiem tu będzie kilka giveawayów, zostały tylko cztery, więc przy doładowaniu dwa dolary zmienimy z moim kodzikiem, e, to wbijacie do każdego z tych konkursów, dużo ciekawych rzeczy, evenciki, nie tylko, e, Olimp, a my lecimy dzisiaj, free case'y, powiem jakie komentarze trzeba napisać potem, e, a my let's go, my let's go, e, lecimy, dwie dychy, no nowe skrzynki przede wszystkim, nowe skrzynki, e, pokombinujemy coś sobie z nimi, no te pięć pięćdziesiąt może być, e, coś takiego, cztery tutaj osoby. Ja zawsze lubię, jak są jakieś tu eventowe skrzyneczki, bo fajnie się je otwiera, coś nowego, nowość. I zobaczmy, czy coś tutaj nam poleci. Dodatkowo dostajecie te tutaj, e, diamenciki. Oj, jaki pierwszy dropik. No powiem, może dzisiaj kossa, może dzisiaj jakaś fajna kostka. E, te diamenciki też dostajecie za po prostu granie na stronie, więc jest to zajebista sprawa. Chyba dolar to jest właśnie sto diamentów, więc tak, tak, tak tutaj, e, zapoznawczo dla was. Oj, koronka. No żeby nas nie wyprzedził, żeby nas nie wyprzedził. U nas taki drop, no mógł tutaj dużo lepszy polecieć, ale i tak chyba nie najgorzej. Okej, mamy przewagę, mamy przewagę i ostatnia skrzynka, zobaczmy. Ej, mamy to, mamy tą bitwę widzowie i to jest przekozacki start, siedemnaście dolców z pięciu. No, tak można się bawić, tak można się bawić. Eee, let's go. A jaki trzeba komentarzyk napisać? Może już powiem. Może już tutaj powiem. Eee, napisać trzeba komentarzyk, która z tych skrzynek wam się najbardziej wizualnie, wizualnie przypominam, podoba. O, to jest idealna bitwa. Wszystkie te trzy skrzynki po dwie sztuki. I na trzy osoby? Na trzy osoby. Let's go po koseczkę. No to już jest porządna bitwa, powiem wam, że jak to nam się uda wygrać, no to koronka. Oj nie, u tego ziomka koronka jest w takiej skrzynce. Chatterbox, okej. Oj, u nas też mocny drop, dobra. Jeszcze raz, koronka, koronka, tylko u nas teraz. Szkoda, szkoda. Okej, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Tutaj po prostu każda koronka tutaj może odmienić losy spotkania. Nie oszukujmy się, każda koroneczka. W ogóle dwadzieścia centów gościu z nami prowadzi, czyli jeszcze koronka. Tak, tak. Widzu, robimy to, robimy to, widzu. E, dobrze, dobrze, mamy to, wygrywamy, ale no o dwa dolary z groszem. No tutaj ta koronka też nas może zabić, jak padnie z tej skrzynki. Tak jest, tak jest, road po kosę, mamy tą bitwę, widzu. Udało się owalić jakiegoś ziomeczka. No i powiem wam, że sześćdziesiąt osiem dolców. No, e, no, przekozacko z dwóch dyszek.
Dobra, otwórzmy dwa razy Glory. A może trzy razy. Po prostu. Dzisiaj są eventowe skrzynki. Albo i nie. Coś takiego? I co, dwie osoby może? Jak dropnie, to niech dropnie. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. sto dolarów to jakaś kosa. Nawet dziesięć dolarów już uznamy jako kosę, więc... Yy, Powina. Powina. Dobry drop i daj jakąś koronkę. Dawaj, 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 dawaj. Dobry drop dla oponenta. Blisko, wszystko, jesteśmy close. Oj, Print Stream, nie. Chyba że koronka tu poleci i coś super dobrego. Koronka. Chyba to przegrywamy, widzu. A już byliśmy od kosy. No ten gościu wygrywa kosę. Dobra, no niestety, no niestety, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Byliśmy, na wyciągnięcie ręki już była kosa. Już wyciągałem rękę, już wyciągałem rękę, ale pyk. Linijką po łapach. Ty też są nowe skrzynki. Dobra, to zróbmy może coś takiego. pięć dolców, cztery osóbki, pyk, pyk, <laughs> pyk, pyk. Coś takiego spróbujmy. Może taka taktyka jest taktyką zwycięską. Ty, ładny drop. W sumie zajebisty drop poleciał z tego, ty. Szkoda, ty, jaka close... Ej, jaka dobra bitwa to była. Jeszcze raz, jeszcze raz. No bo tak kozacko poleciało, że ja... Ja chcę jeszcze raz. Dobra. Pyk, pyk. Let's go. Dawaj, daj, daj. Ty, dobrze. Dobra. I teraz uwaga, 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 uwaga. Ej, mamy to, mamy to. I przekozacko. osiemnaście osiemdziesiąt, dobra. Może jakaś skrzynka za osiemnaście dolców. To już nie eventowa, żeby też nie męczyć coraz tych eventowych. Oj, tak, tak. Chcemy, tak? Oj, chcemy, chcemy, tak. osiemnaście osiemdziesiąt. Uuu, H L T V. Uuu, H L T V, dobra. Trzy osoby. Niech się dzieje, niech się dzieje, widzowie. Niech się po prostu wszystko dzieje. Zobaczymy. Ostatnia, ostatnia tutaj bitwa, zobaczymy, czy uda się wygrać kosę, czy nie. Dzisiaj już naprawdę drugi raz jesteśmy close. Uj, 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 uj. Drugi raz, dobra próba. Daj kosę, daj kosę, daj kosę, daj kosę. Golden Coilik. Oj, oj, oj. Ej, kosa. Dobra, widzowie, udało się. Mamy kosę drugim razem. No na koniec odcinka. No i co, widzowie, od dwóch dyszek do kosy, no na jakiś haczku, więc wpisujcie mój kodzik ELzard, bo to oczywiście mnie wspiera, jak mnie wspiera, mogę rozdawać coraz lepsze nagrody. Trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.